sześćdziesięciu trzech i pół kilogramów. Konrad Kamiński z Legia Fight Club kontra Gabriel Sikora, Pretorium Poznań. Następny zawodnik Rafała Gabrysiaka, wicemistrz Polski w low kicku wśród juniorów starszych do sześćdziesięciu kilogramów. Mówię tutaj o, Gab-, o, o Gabrielu Sikorze. Natomiast no nie wiem, jak określać jego status podczas Mistrzostw Polski w Oriental Rules w Siedlcach, dlatego że w swoim limicie Gabriel Sikora był jedynym zawodnikiem. Natomiast jeśli chodzi o dwa tysiące dziewiętnasty, no to w Orientalu był wicemistrzem, natomiast w low kicku zajął trzecie miejsce, a w K jeden także trzecie miejsce. To jest w ogóle rewanż za pojedynek z czerwca dwa tysiące dwudziestego z Ligi Rympał na Fyrtlu w Poznaniu. Wówczas Gabriel Sikora niejednogłośną decyzją pokonał Konrada Kamińskiego. Natomiast Gabriel Sikora to też kadrowicz w tym roku ze Stanisławem Urbanowiczem i Mateuszem Foltynem, innymi kolegami klubowymi, był na zgrupowaniu kadry w K jeden. Cały czas czekamy. Już gotowy jest Konrad Kamiński, założone ochraniacze. No to jest mistrz Polski juniorów młodszych do sześćdziesięciu kilogramów w K jeden. No i zobaczymy, czy uda się Konradowi Kamińskiemu zrewanżować za porażkę sprzed mniej niż roku. Kamiński czerwony narożnik, niebieski Sikora. Teraz bardzo dobre ciosy sierpowe. Najpierw zaczął akcję od ciosu na, na tułów Kamiński, ale potem idealnie wstrzelił się z lewym, prawym sierpem zawodnik z Legia Fight Club.
No teraz dobra akcja zawodnika z Poznania. Wcześniej popracował nieźle prawym sierpem Kamiński, jeszcze low kickiem. No teraz wskoczył z, z dystansu Sikora, trafił prawą ręką. Końcówka jeszcze bardzo mocna w wykonaniu obu zawodników. Chciał tam jeszcze e, przydusić swojego przeciwnika Konrad Kamiński, ale bardzo dobrze, bardzo dobrze unikał ostatnich ciosów Gabriel Sikora. E, Szybka pierwsza runda, bardzo intensywna. No, mieliśmy bardzo dużo emocji, jeśli chodzi o pierwszą odsłonę tego klasowego pojedynku. Zobaczymy, co będzie się działo w odsłonie drugiej. Świetne kolano Kamińskiego na początek. No, wpadł w półdystans Gabriel Sikora, ale niewiele tam zdziałał. Szybki clinch. Bardzo dobrze low kickiem, prawym low kickiem pracuje Konrad Kamiński. Także dobry mid.
Cały czas bardzo jest agresywny zawodnik z Legia Fight Club. Pół dystans, pół dystans, jeszcze raz pół dystans. Biorąc pod uwagę, że jest niższy, no to jest oczywista oczywistość. Natomiast jest bardzo dynamiczny. Wie, kiedy zaskoczyć rywala, kiedy wejść w odpowiednim momencie. Także jest low kick z prawej nogi. Cały czas coś, co robi od samego początku zawodnik z Legia Fight Club. Dobry front. Teraz Kole jeszcze poprawił niskim kopnięciem. Przez chwilę wydawało mi się, że Sikora został zepchnięty do głębokiej defensywy, ale jednak nie. Jednak cały czas tutaj jest w grze zawodnik z Poznania. Dobre wyjście z narożnika, jeszcze trafił prawym sierpem Kamiński. No świetna druga runda zawodnika, można powiedzieć spokojnie gospodarzy.
Prosimy o założenie maseczek.
No dwie naprawdę dobre, intensywne rundy widzieliśmy w tym pojedynku. Nie mogę się doczekać już trzeciej. Świetny prawy na prawy. Naprawdę dobra akcja. Schodzi bardzo dobrze z linii ciosu Konrad Kamiński. To jest też dużą siłą, zwłaszcza jak Gabriel Sikora próbuje narzucić swoje warunki gry. Po raz kolejny skuteczny sierp zawodnika z Legia Fight Club. No czekał, czekał. Tym razem przestrzelił Kamiński prawym. Świetny! Aż tam odskoczyła głowa Gabriela Sikory, który rzucił się do dalszego ataku. I jeszcze poprawił Kamiński prawym sierpem.
No, zmienił troszkę e, stronę zejścia i zaskoczył lewym sierpem Konrad Kamiński. No i to chyba była najlepsza akcja w całej walce. No, wciągnięcie rywala, zejście z linii ataku i e, no, grzmotnięcie, muszę <laughs> powiedzieć, sierpem, bo naprawdę wyglądają na mocne te ciosy. Teraz dobrze zaatakował. Najpierw kolanem, poprawił low kickiem Sikora. Kolano za kolano. Teraz krótki prawy. Końcówka walki. Ostatnie dwadzieścia pięć sekund. Cały czas jest presja w trzeciej rundzie ze strony zawodnika z Pretorium, natomiast no, albo zostaje skontrowany, albo wiele to punktów nie przynosi. Koniec pojedynku i czekamy na decyzję.
W walce trzydziestej siódmej wygrywa zawodnik z narożnika czerwonego Konrad Kamiński.
Nie chciałem już e, typować zwycięzcy po poprzednim pojedynku, natomiast tutaj Konrad Kamiński wedle moich i pewnie wielu ludzi przewidywań zrewanżował się Gabrielowi Sikorze za swoją, za ostatnią walkę. Wydaje się zwycięstwo w pełni zasłużone reprezentanta Legii.